Siema wszystkim, witam was bardzo serdecznie na kolejnym filmie z Burrito Bisona. Kupujemy gumę nową, co nam da mocniejsze wybicie i może nową krainę w tym odcinku. Miejmy nadzieję, że tak, bo w pierwszym odcinku przebiliśmy się do drugiej krainy, a w drugim odcinku przebiliśmy się do trzeciej krainy. Wypadałoby, żeby w, w, w pierwszym, drugim, trzecim odcinku, tak? Dobrze mówię? Przebić się do jeszcze kolejnej krainy, no. Już nie umiem się doliczyć po prostu, na którym jesteśmy odcinku. Ale nas ten byk wybił. Zwłaszcza, że dobrze nam idzie, powiem wam. No ładnie. No i poszliśmy. Tylko powiem wam, za, za wolno się jeszcze ten... Ładnie żeśmy się wybili, polecieliśmy ładnie, mieliśmy dobre tutaj dwie rakiety, które nas wyniosły daleko. Ale poza tym to bardzo powoli się odbijamy. Trzeba to zmienić zaraz, e, moi drodzy. A zmienimy to w taki sposób, że zaczniemy... Speed limit musimy zwiększyć. Bo chyba nam, nas trochę tutaj spowalnia coś. Widzieliście? Od razu prędkość większa była. Piękna sprawa. No i co, policjant? Nie, udało nam się, bo <laughs> ale chyba nie na długo. Od razu nas łapie. Nic, nie mamy pieniędzy, na nic, jedziemy dalej. Oj, teraz żeśmy się słabo wybili. No, powiem wam, rakiety świetne są. Jeszcze jakby nas udało się tak wysoko, wiecie, w kosmos trochę wynieść, to by było najlepiej jeszcze. Znaczy w kosmos, w niebo, żebyśmy, tak jak mam nadzieję, że tak samo w jak w pierwszej części, że się da tak wysoko wybić, a później spaść jak bomba. Na to liczę. Nie chcę tego, nie chcę tego. O, Lucky Gumi. Tych chcę, bo te są świetne Lucky Gumi. Bad boy. U, chyba go już obiłem i będę miał nowego, wiecie? Będę mógł nowego odblokować przeciwnika tutaj i postawić go na arenie. Tylko nie... Wyda... Znaczy nie wiem, co oni dają dokładnie. Wydaje mi się, że będą chyba się szybciej z nich wybijam później, wiecie? Takie mam wrażenie.
Ale się wybiłem. O kurde, w kosmos! Poleciałem w kosmos, niestety drzwi się pojawiły. I achievement jeszcze zyskałem jakiś super świetny. Gumisiu! Hej gumisiu! Spójrz na misia. Taka tam... Wow, patrzcie, nowy przeciwnik. New opponent, Jawbreaker. Dwie misje ukończyłem. Co to oznacza, jak mamy nowego? Hmm, jakiś cyborg. No dobra, no. Dobra, będą częściej i będą mocniejsze. Znaczy mocniejsze to rozumiem, że będą nas szyb mocniej wybijać, tak? Czy coś takiego. Ale żeśmy się wybili. No powiem wam, że pechowo wyjątkowo tutaj się odbijamy. Prędkość żeśmy stracili strasznie. Wysoko, wysoko teraz skakaliśmy. Ale żeśmy trafili idealnie. Tu trzeba zrobić tak, żeby trafić w tą cysternę, znaczy w, właściwie w kanister. I wtedy mamy lepsze wybicie się z niego. No, rekord pobijamy. Świetnie. Ale krowa do... No, nie, uciekła! Gumiś na rakiecie nam uciekł. Dobra, ale uzyskaliśmy. Jeden achievement zrobiliśmy i drugi żeśmy zrobili. Ile mamy pieniędzy? dziewięć tysięcy, moi drodzy. Za dziewięć tysięcy to ja mogę wszystko po prostu. Dobra, dajmy, że się mocniej z gumisi wybijamy. I zobaczymy, co się będzie działo. No nie, przeleciał nam rakiet, ten jakiś taki samolocik, to jest pan samolocik, nie wiem co to jest. Och, kurde, znów. Nie, coś mi nie wchodzi przycisk, albo ja po prostu nie... Może ja nie trafiam, no może mam jakieś, wiecie, złe wyczucie, ale wydawało mi się, że dobrze naciskam, tylko że on czasem nie łapie. A może ja źle naciskam i on nie łapie po prostu dlatego, że ja źle naciskam. Co zrobimy? Nie wszystko musi nam się zawsze udawać, nie?
Dobra. Ile mamy pieniądza? Niedużo. Trzeba by tu było trochę więcej kasy za gumisie dostawać. Bo jest trochę biednie, wiecie, powiem wam. Może to odblokujemy tego skilla. Zresztą on nie był sam w sobie, nie był tani. O. Ale żeśmy polecieli wysoko, wiecie, jak byliśmy wysoko? Prawie żeśmy do nieba wpadli. Jakbyśmy wpadli do nieba, to może właśnie nam by się udało mega slam zrobić, czy nie wiem, jak to się tam nazywa. Ale tak byśmy zlecieli z góry i wszystkie gumisie wysadzili. Hmm. Hehe. No, jeszcze się toczę, jeszcze się toczę. Ale prędkości to już nie mam, tu widać po lewej, jak mi prędkość spada. No i mnie policjant. Znaczy ja złapałem w sumie policjanta. Mhm. Dobra, moi drodzy, mam... A, mogę to kupić. piętnaście tysięcy jest kolejny. No nic, no mam nadzieję, że teraz będzie większa kasa za nie. Dobra, trochę porozbijałem się. Ojoj, już znalazłem lucky. No bo to zawsze wiecie, no im więcej kasy, tym szybciej te achievementy zdobywamy, tym szybciej... Yy, no tym dalej lecimy. O, nie szybciej. No i szybciej i dalej. Tym szybciej i dalej lecimy. Dobra. Gumiś. No i teraz się ładnie wybiłem na nim. Trzeba mu moc zwiększyć, to będzie, będziemy się mogli wyżej wybijać. No. Nie rozumiem. O, pokonaliśmy swój rekord. Może nawet do jakichś drzwi dotrzemy. Oj, chyba nie. Chociaż może. Mm, ten jeden policjant dawał dodatkową rakietę, wiecie? osiem tysięcy. Co ja tam chciałem za to? Mm, piętnaście tysięcy byśmy mieli większą kasę. Mhm. To jest w ogóle. Za piętnaście tysięcy cruisery jakieś czy coś takiego. Bierzemy to. Zobaczymy, co to będzie. Coś czuję, że nas daleko będzie mogło wynieść.
Zawsze to jest dodatkowy specjalny miś, który gdzieś tu się pojawia i nas wynosi. Okej. No. Beznadzieja. Uff, jakieś dobre achievementy robimy i wydaje mi się, że będzie za to dużo punktów w tej rundzie. Zresztą już mamy pięć tysięcy, a jeszcze żeśmy nic nie zrobili właściwie. No, zbliżamy się do rekordu odległości. Może po, pocałujemy drzwi albo padniemy przed nimi, bo to tak mniej więcej wygląda. Znaczy na to się zapowiada. No niestety. Dobra. I co? Możemy? Możemy. A moglibyśmy też te. A, to damy, żebyśmy wszystkich więcej mieli, wiecie? A później te cruzy sobie kupimy, bo teraz będziemy mieli każdego więcej. To się bardziej opłaca niż dokupienie tylko jednego. Dobra, ale szczerze powiedziawszy, to nie odczułem teraz, żebyśmy mieli coś więcej tych misiów. Hmm. Oszukali mnie chyba na tym dodatku. Ładnie. Chyba nam się kończy power. Dobra. No ciągle te za piętnaście tysięcy chciałbym jednak kupić. Zobaczymy, jak te cruzy wyglądają. No i chociaż te drzwi zobaczyć. Jeśli, jeśli w tym odcinku ich nie przebijemy, to chociaż je zobaczmy. Ale żeśmy trafili w świnkę ze skarbonką, właściwie to w misia ze skarbonką. No niestety, nie udało nam się. Mm, mm, mm. Cruzy chcemy. piętnaście tysięcy. Jeszcze niedużo nam brakuje. O, cztery perfect lunche. Uhuhu.
Prawie w niebo żeśmy wlecieli. Nie wiem, czy to widzieliście. Jaka w ogóle bariera prędkości się przed nami zrobiła. Dobra, jesteśmy w ostatnim... Znaczy w, w tym naszym ostatnim, tak? Biomie. Zauważcie, że ta kraina jeszcze nie została przez nas zniszczona, chociaż trochę są połamane gałęzie. Ale nie widać tutaj, tak jak w pierwszej krainie, jakiejś krwi na ścianach, nie? Ile mamy? siedemnaście tysięcy, moi drodzy. I robimy tego. No zobaczymy, co on daje. Żeśmy się wybili ładnie. No i przelecieliśmy niestety nad paliwem. Prawie w kosmos. Ciekawe, które to są te cruzowe. Nawet jeszcze chyba nie widziałem, albo za szybko przelecieliśmy obok nich. Ja chyba wcześniej klikam, wiecie, zanim on jeszcze wyląduje i to on zlicza jako, że mi nie wyszło. Może to jest jakoś tak. No ładnie nas wybiło teraz. Moi drodzy, zobaczymy drzwi. Przebiliśmy się! Udało się tradycji, stało się zadość. Lodowa kraina. siedemnaście tysięcy, żeby przekroczyć, przekroczyć prędkość maksymalną. To by się przydało, bo myśmy już przekraczali, wiecie, chyba jak się pojawia ta taka bariera przed nim, takiego, wiecie, to jest chyba maksymalna prędkość wtedy uzyskana. O, widzicie teraz? To on już chyba maksymalną prędkość ma i już... Tam było to coś! Ten kruz chyba taki, nie wiem co to było. To, to jakiś samochód jest. Moi drodzy. To to, co wziąłem, wykupiłem dodatkowe. Ostatnio za piętnaście tysięcy. Pierwszy raz to widziałem. Ojoj, gra mi się chyba przesunęła na dół. No, przepraszam was najmocniej. Gra jest oczywiście przeglądarkowa, więc takie rzeczy mogą się zdarzyć.
No niestety. Nie udało się. Co byśmy olej chcieli? Za siedemnaście tysięcy mocniejsze wybicie się jest. To chyba poczekamy, co? W następnej rundzie kupimy mocniejsze wybicie się i jesteśmy w domu. Ale żeśmy uderzyli w świniaka jakiegoś latającego. Pięknie. Całkiem szybko już do tej krainy wpadamy. Hmm. Było przed nami ten... To jest jakiś samochód, wiecie? To jest chyba jakiś samochód ten Cruz. Muszę to zobaczyć. No, ale on ucieka szybko dość. Jak się no nie ma szczęścia, na niego nie wpadnie, no to, no to nic. To nie zrobimy nic. No i o drzwi chyba się uderzymy, albo i nie, bo wyhamujemy zaraz. No niestety. Wyhamowaliśmy. Mm. Dobra, mocniejsze wybicie się. Poszliśmy! Chyba limit prędkości zaraz. Widzicie? Już jesteśmy na limicie. Trzeba będzie to szybko ten, szybko... No szybko ten limit zlikwidować, bo jak masz na, jak masz na, jak nas ma hamować od samego początku, to nie jest za fajnie. Dobra. No tu już praktycznie hamujemy całkiem, chociaż jeszcze się toczymy, jeszcze, jeszcze kilka. Jest ten Cruz! Uuu. Ale żeśmy pojechali. <laughs> Dobre to było. Pierwszy raz żeśmy na niego trafili. No nie jest jakiś super, bo on jest przy ziemi, a ja wolę la- latać wysoko na dnie, na niebie, ale... Ale może być. Dobra. Jakiś achievement kolejny porobiony.
Pięknie. No niestety. Ale już żeśmy uderzyli w te drzwi. Znaczy myśmy je właściwie już raz przebili, to co ja się jaram. Wiecie mi, co ja się jaram, jak myśmy już... No tak, dobra, przebijemy się przez te drzwi szybciej. Mieliśmy speed limit zlikwidować, ale to, żeby się przez drzwi przebijać szybciej, też jest ważne. No bo po co mamy tutaj, wiecie? Po co nas mają hamować? Bo te drugie już nas porządnie hamowały, wiecie? No te pierwsze to jeszcze jako tako, ale na drugi żeśmy już tracili prędkość. Zresztą teraz też widać, że już jesteśmy tacy obolali, jeszcze coś tam niby... Jeszcze niby się toczymy, ale już właściwie hamujemy. No i później w tej krainie, w tej tutaj krainie, mm, jakby ją nazwać, drzewno-lizakowej, już niestety mamy za niską prędkość, ciężko się przebić. No, przebiliśmy się przez drzwi lodowe raz, ale to jest na razie tylko jeden raz. To jest na razie tylko jeden raz. Ach, moi drodzy. Przerwa. Dla mnie przerwa, dla was koniec odcinka. I zobaczymy, co dalej. Wydaje mi się, że jeszcze jeden, dwa odcinki uda mi się Burrito Bisona skończyć. Zobaczymy, ile mi zejdzie. Ja tymczasem robię sobie chwilową przerwę i zaraz będę kręcił dalej. Tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, chcę tego Burrito Bisona na, za jednym rzutem przejść, bo tak chyba będzie najlepiej. Po prostu będę pamiętał, co, gdzie i jak się dzieje, żebym później nie musiał sobie gry przypominać. Trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia. Cześć!